Mogę wytestować Renektona albo Gragasa, nie no nie. Problem jest taki, że nie ma tu jakiegoś wybitnego herosa. A D. Byłby Jax, ale problem jest taki, że jak będę grał Jaxem na karmę, to mi się nie chce grać. Nie wiem, czy jest jakiś heros pod A D, który jest dobry w to i w to. O, no i właśnie, no okazało się, że karma na topie. No i, no i po prostu skaluję. Nic nie zrobię na linii, ale będę trochę do tyłu, no ale skaluję. Uważam o ludziku Nilach. Myślę, że w niektórych grach jest O P, wreszcie jest niezbyt użyteczna. Tam moda? Niestety nie. Bobby Shmurda na midzie, Closer na lesie. To jest chyba Ricker u nich na midzie? Ten na topie ziomek, nie wiem kto to jest, ale ma dużo punktów. Witam Lewus. Sionko, co zrobić, jak przegrałem dziesięć gier pod rząd? Słuchaj, najlepiej jakbyś trochę wygrał, ale jak to zrobić, nie wiem. Myślę, że nie zacząć z A i po prostu nie dojechać go. Tym razem będę stał tu. Może nie rzucić tuku tym razem. Dobra, matchup typu nie najłatwiejszy. Raszuję pewnie Merce w tej grze i może na szóstym levelu go zabiję, ale do szóstego levela po prostu chilluję i modlę się, żeby nie paść. Kurde, creepy zmieniły agro. No ma zaraz level dwa, więc muszę uważać, bo mogę tutaj stracić całe H P. Jak podbiegnie z wujku. O, na bocie padliśmy solo, na midzie też. Najlepszy początek. O, dobrze wybiegłem z tego W, bo była lipa. Może i tak będzie. Dobra, nie wyszło najgorzej. To do odciny. Kurde, wbił trójkę. Mało tutaj zabraknie. Kurde. Szkoda. Może zaraz w niego flashnę. Tylko przydałoby mi się mieć furię na W. No ale raczej go już nie zabiję. O, mantra W użył, to teraz tym bardziej. Dobra, na każdej linii padliśmy. Solo albo dwa na dwa. Nie najlepszy początek. Dwie książki kupił, a ja nie mam nic, więc lekka lipa dla mnie. No, chciałem autosku, ale miałem zasięgu na autosa. Jakby teraz to zdodżować. O. Ten ward w tym krzaku mi dużo daje. Będę musiał chyba za chwilę kolejnego rzucić. Nie mogę wchodzić do przodu, jak on ma mantrę, bo po prostu kliknie mantra W i mu nic nie zrobię. Chyba że będę miał szósty level. Wtedy mogę zabić. Puszuję tutaj za jedną rzekę. Opingują, że Kamila tu może być, więc nie najlepiej. Kurde, planta mają.
Nie zabijemy go tutaj, bo mantra Wuma. Jakbym miał furię, to może by wystarczyło obrażeń, ale bez furii nie za bardzo się da. Za chwilę spróbuję w niego fle... Dobra, nice. Ja to teraz jak najszybciej. I będę szedł do bazy. Brand zrobił Void Graby, więc możliwe, że zaraz tu przyjdzie. Ale mądre wiadomości na czacie. O, jak myślicie, kto wygrywa? Chyba Irelia, co? Szczególnie jak Orianna wbiegła w Erkę. O, ty. Dziwiłem się tak szczerze. No chyba teraz Orianna będzie zła. A w sumie widziała tę Kamila, więc nie dziwiłbym się, jakby tu Lee Sin padł. O, na bocie padałem dwa na jeden. Dobra, zabili, więc git. Dobra, no mam Mercę. Teraz nadal jest ciężko, ale teraz przynajmniej mam szansę go dojechać, jeżeli będzie grał zbyt agresywnie. Jeżeli jakoś losowo użyję mantrę, a będzie obity, to po prostu mogę go dojechać. Nawet y, z flashem mogę próbować. Zerką. O, kurde, to leciało. Obiję go po prostu na tej R C i za chwilę na kolejnym W spróbuję w niego flashnąć. Jakbym zmieścił jeszcze jedno Q, to by było super. Bo teraz na kolejnym W mogę spróbować go zabić. Nie wiem, czy zabiję, ale, ale mogę spróbować. Dobra, może po prostu jednak to spuszuję i zejdę po yy, Ani Fruta. Chyba Eclipse'a będę szedł. Teraz ostatnio, jak się gra Renektonem, to nie wiem, każdy składa Eclipse'a, ale chyba to jest dobre. Na mida podejdę? To może być dobre zejście. Orianna ma R-kę zaraz. Muszę tu uważać, nie mogę tu już podchodzić. Stracę wave'a na topie na pewno za to. Ale zabiliśmy, więc chyba powinno być worth. Nie dla mnie, ale dla mida. Tracę dwa wave'y w sumie ostatecznie na tym zejściu, więc nie wiem, no dla mnie to było ostatecznie takie o, może na midzie z tego dużo dostaliśmy, pewnie jakoś dużo, ale zawsze coś. To jest dobrą kontrolą na karmę na topie. Irelia. Może pod plate'a? Podejdę, chyba teraz będę maksował W. Dobra, mam plate'a. Jakimś cudem. Za chwilę zwarduję Void Grab, albo nawet teraz to zrobię, jak będę mógł. Na kolejnym W może? Na kolejnym E? Nie ma teraz chwilę mantry? Co on robi? A, po prostu się zatrzymał, bo wiedział, że padnie. jeden jeden w solo killach. Puszuję to i pójdę zwardować Void Grab i zrecalluję chyba. Tam idzie wojna. Mam nadzieję, że zabije Lee Sin. Może D C dostał? Może. Albo po prostu zostanę tu i zacznę to razem z Lee Sinem. Dam E, żeby mógł skoczyć, bo nie, wie, nie wiem, czy on chce zostać. Jeżeli chce zostać, to mogę się dla niego poświęcić. Dobra, no tej karmy długo nie ma, więc chyba faktycznie ma D C K.
Ze względu na to abuzujemy. Pewnie teraz na życie wróci, akurat jak tepnąłem. Ale i tak musiałem, bo był taki o. Dobra, ona też tepuje. Może tutaj spróbuję go złapać? Może będzie schodził gdzieś losowo? Myślałem w sumie o proksowaniu tego wave'a, ale raczej nie jest to worth. O. I za ściankę się chowamy. <laughs> To tu idzie? Okej, Irelia, to muszę uważać. Teraz i tak stracę dużo H P. O, to mnie dosięgło. Teorii Irelia tu może być. Mogę próbować ograć tego dive'a. Dobra, użył mantra W. Czyli za każdym razem jak ja w niego wchodzę, to używam mantra W. No teraz ma lekki cooldown, cooldown to mogę spróbować go obiec i spróbować zabić, jak nie ma tej mantry, ale zobaczymy, czy to się uda, bo na pewno będzie close, raczej wstaje mu za chwilę znowu. Użył mantra Q. Chyba nie miał W, ale dobra. dwa jeden w solo killach. Jak dawno nie grałem Renektonem. Aż dziwnie mi z tym. Karman tu biegnie, ja muszę zrecallować teraz. Może zostanę jeszcze jednego wave'a, żeby on nie mógł plate'ów zgarnąć, no ale wtedy będę późno na Heralda. No dobra, Lee Sin tam zabił, więc nie muszę być na Heralda. Graj na Gragasa top. No nie za dużo da się zrobić na niego, więc po prostu farmić. Opinia o Kamili na supporcie? Nie wiem, na soloku dobra, na competitive nie wiem. Wydaje mi się, że trzeba grać full aggro, jak się chce grać takim herosem. Może w niektórych draftach byłoby też spoko. Ten skin jest jakiś rzadki, czy mi się po prostu podoba? Po prostu mi się podoba. To jest chyba jeden z najtańszych skinów. Ty co, ja tyle biję? A nawet nie dałem ulepszonego W, to ja go tutaj zabiję, jakby wszedł. Czyli jest sam. Chyba jest. Ja nie wiem, czy jest sam. Myślicie, że tu przyjdą? Może nie. Elo Majerski, powodzenia. Trochę ryzyk fizyk podchodzenie pod ten tower. Dobra, jednak nie widzę Branda. Tu jeszcze kolejnego top wave'a i pójdę do bazy. Dobra, Cleavera pójdę i na trzeci staraka jakiegoś. Mogę szukać T P K na plecy. Jak jeszcze raz podejdą. Ja nie Ameryki, więc trochę ryzykowne, bo mogę paść na C C ku. Zobaczymy, czy tutaj drużyna zdąży do mnie przyjść, zanim padnę. To jakaś odwrotka tutaj? Karmę? Chyba troluję? Nie chciałem tego sksuć. No, jak już sksułem, to nie narzekam.
Kurde. Ja nie czekałem dłużej skór, żeby więcej się uleczyć. Ale nie wystarczyło. Oddałem shutdowna, no ale myślę, że cztery za jeden powinno być ok. Dam za dwa, bo chyba Kajsa jeszcze padła. Albo nawet pięć za dwa. Kupię drugi przedmiot i pójdę z bazy do topa. Jakimi czempionami zrobiłeś pentę? Nie wiem. Nie mam zwyczaju zapamiętywania wszystkich pent w moim życiu. Ale na pewno pierwsza była Teemo. O, na Gwen? Bez kitu, na Gwen zrobiłem. Raz z Renektonem na screamach też. No i reszta nie wiem. Jakim cooldown znowu? Mniej niż sześć sekund. Tylko Twitch jest problemem w tej grze na ten moment, ale będzie trzeba uważać, bo mają dobre czempiony do skombekowania tej gry. Kurde, no ta R K Małka jechała pod Disa trochę. Może tutaj podejdę na dive'a? Albo spróbuję przyciąć karmę, jak będzie przechodziła? Myślicie, że podejdzie tutaj karma? Ainon Lucianem? No to była dobra gra. Quadra killa się udało, prawie penta była. Kupię tego kolejnego wave'a i zrecalluję. Pójdę z bazy do smoka, jeżeli jeszcze będzie stał, ale najprawdopodobniej oni go teraz robią. Ewentualnie szukają mnie tutaj, jak ona tak gra. Możliwe, że ktoś tu jest. Żyję poty na wszelki. No i Irelia jest sam dopiero, to nie wiem, kto tu może być. To najwyżej Brand jakiś, albo po prostu tak o mnie goniła. Możliwe, że karma została od linii. Jeżeli Irelia będzie chciała grać pod tower, to wyślipa. Może tu zdążę, tylko mogą tu być. On to możliwe, że pobiegnie też górą. Dobra, git. Na szczęście pobiegł w tę stronę, bo na niewidce tam go nie znalazł. Trafiłem na Teemo na tym elo rzadko, ale czasami się zdarzy, no. Jak się zdarzy, to mam zero dziesięć na to, bo jest O P. Teraz dopiero mi tepek wstał. Idę chyba do bazy i poszukam tepeka na bota. Ja tu muszę tepować, czy zabiją? Chyba zabiją, co? Jak nie strolują. Myślicie, że tu są za nim? Chyba tak, bo byli na rzece. Jakby nikogo nie było, to on tutaj jest martwy, bo w niego flashuje, one-shotuje, ale... No na pewno ktoś stoi za nim, ale poczekam, aż drużyna będzie bliżej i po prostu w niego wejdę. Wiecie co? Chyba bym wygrał. Na szara z tego mamy. Myślisz, że Bard to dobra postać do O T P i wbicia jakiegoś Grandmastera? Stary, za chwilę ktoś wbija rank jeden Bardem, więc myślę, że to jest dobra postać nawet do wbicia rank jeden. To jest w Aatroxa dobre. Fiora, Kled, Jax. Nie mam teraz flasha, więc muszę uważać w kolejnym fajcie, bo na ich herosy mogę być useless, nawet jak mam dwadzieścia zero, a nie mam flasha. Bo jeżeli Irelia jakoś nie wskoczy, to może być sytuacja, w której nie będę miał po prostu kogo hitować. Nie wiem, czy tutaj wygram bez erki, o, szczególnie, że tutaj ekipa jest.
O, Brand nie trafił, to może przeżyje, ale zabijcie go szybko. Użyję implanta na wizję. Bo creepów już nie ma, to może być lekki problem. Oho. Biegnę, ale do Twitcha się nie dostanę, a to może być... O, może jednak nie będzie problemem. O, centymetry. Uniknę, uniknę, ale padnę tu. Szkoda. Jakbym doleciał z E, to bym zone-shotował, jeszcze bym wyszedł z drugiego E. Gdzie jest Karma? A F K stoi? Może też dostała D C K. Jak gierki? jeden zero póki co na streamie, może będzie dwa zero. Powinno być. Nie wiem, czy do Nashora nie będziemy musieli czekać, bo naszymi herosami może nie być siege'ować najłatwiej. No chyba że użyjemy Arki Maokaja, żeby zgarnąć tower. A później walka może być ciężka, szczególnie jak nie mam flasha. Brand jest tutaj, Karma na topie, więc może mój team jakoś wyłapie ich na bocie. No ta Arka Maokaja chyba pod Disa, no chyba że strollują jak ta Karma i zabijemy. Ale Arka Maokaja powinna iść pod tier trójkę. Nie wiem, czy tutaj nie padamy. Nie możemy tak grać. Jak już Arka Maokaja to pod ten tower, a nie poprzedni. Chyba nie będę został po kolejnego wave'a. Trzeba uważać, bo tę grę można jeszcze przegrać, bo musimy na Nashora czekać, żeby spróbować to skończyć. Jest łatwo strollować przed tym coś. Jak Twitch będzie puszało dalej, to mogę spróbować tapnąć na plecy. Fajnie jakby poczekali na mnie. Clueless. Ten flash chyba taki od Disa. Dobra, chyba skończymy, co? Nie. Branda mogę flashnąć. Chociaż niby karmy mają, ale... Dobra, no wszyscy poszli gonić Irelię. Nie wiem po co, ale... Ale mam nadzieję, że zabiją. Dobra, potem im chybie chyba Nashor. Wątpię, żebyśmy to kończyli. Stream z wygrywania. Święto. Dobra, w tego nie będę flashował. Zabiłbym go, ale nie ma co. O, Closer pod montaż leci. Trzeba zasłonić chyba. Dobra, nie trzeba. Nie wiem, czy jestem fanem tego. Wydaje mi się, że pan Bobby Szmurda na Orianie strollował i powinniśmy grać Nashora. No teraz nie za bardzo flash do przodu. Teraz możliwe, że nawet Nashora nie zrobimy. Dobra, mamy Nashora, teraz reset. Pod trzy chyba pewnie zagramy. Ale muszę teraz zopnąć jakiegoś M R-a. Może to. Może Loketa mogę kupić nawet w tej grze, tak szczerze. Dla drużyny będzie dobry. A mi to i tak whatever co kupię. To myślę o Dariusie jest spoko. Czy da się nim wbijać wyższe rangi, to musisz wejść w Google, wpisać best Darius i sprawdzić, jakie rangi mają najlepsze one-tricki i wtedy będziesz wiedział, czy, do, czy Darius jest dobry do wbijania rangi. Ale powiem ci, że każdy heros jest dobry do wbijania rangi. Yuumi też, tak. Teraz pewnie nie za bardzo, ale myślę, że jak ktoś ma ogar, to i tak będzie wygrywał. Łatwo to przegrać. Jeżeli teraz nie zrobimy nic, przez kolejne parę minut, to gra się przegra, bo nas outskalują, bo wszyscy trolują.
Oj. Ty, musiał odflashowywać? Ja muszę stąd uciekać. Nie wiem, czy dobiegnę. Mam flasha, ale, ale ciężko chyba. A czemu on odflashował to Kajsą? Nie wiem. Irelia tu może być, jeżeli tepnie. Jeżeli nie tepnie, to tu nikogo nie będzie. No teraz trochę lipa, no Kajsa nie ma summonerów, bo znowu coś losowego się dzieje. Nie wiem, ta gra jest taka dziwna. Wydaje mi się, że zaraz to przegramy. Że Morello mamy na Oriannie? Trzeba Rabadona. Mamy Morello Rylai. Co się dzieje? Co się dzieje? Devil Piotr, jesteś tu, proszę, bo oszaleję. Jedyna nadzieja to jak uda mi się znaleźć flasha w Twitcha, ale duża szansa, że mi się nie uda znaleźć flasha z Twitcha, bo będzie atakował z dwóch kilometrów. Ty, co się dzieje? R K Maokaja poszła losowo, jak nikogo tu nie było? Co się dzieje? Tu nas zabijają i kończą grę. Patrzcie teraz. O, Edge of Nighta ma Twitch, no to teraz nawet w niego nie flashnę. Jeżeli nikt mu tego nie zbije. Ciekawa zonia od Kajsy. No ale dobra, no mamy ich chyba, co? Brawo, drużyno. Pięknie, jesteście najlepsi na świecie. Idę po wave'a. No dobra, już się chyba spuszuję to. Tylko muszę znaleźć Branda, żeby nie ukradł czasem wave'a. Bo wytankować chyba tego nie wytankujemy. Niech Orianna bufuje wave'a z W. Widzicie, jeszcze flashnął w ścianę, no i klasa. Dobra, no jakimś cudem ta gra się przedłużyła o jakieś pięć dziesięć minut, no ale przynajmniej zwycięstwo. Czemu Locket? Bo nieważne co kupię na ostatni item, to na tym etapie gry nie sprawi to, że będę jakoś bardziej tankowaty. Przykładowo, jeżeli kupię Jak'Sho, a Locketa, no to jeżeli oni już mają L D R-y, Voidy i wszystko, to to za bardzo nie zmieni, jak długo przeżyję. Może sekundę dłużej bym przeżył z Jak'Sho. Ale przynajmniej Locketem mogę pomóc. Na Erkę Twitcha, na Erkę Branda, to na pewno coś zrobi każdemu.